Ty, ale po co ja mu się chować? Ja ich wszystkich powybijam po prostu. A nie, on odwrócił chyba ich uwagę, z tego co wiem. Okej, weszliśmy? I co mam teraz zrobić? A to bym zabił tych żołnierzy. <laughs> A tu. To jest ta Triss? To jest ta, co się teleportowała, ta?
Przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę. Triss, wszystko w porządku?
Nie jestem już królewską doradczynią. Straciłam urząd, dom w Wyzimie, wiedźmińska kochanica, dziwka królobójcy.
<laughs>
Tak się o mnie teraz mówi.
Ludzie gadają na mnie.
Mhm.
Powiesz mi o Yennefer. Wszystko. Ze szczegółami, nawet tymi, o których wolałabyś nie mówić.
Zajmie się jego ranami.
Poleć.
Wszyscy na pokład! Uwaga na sumak! Chronić burtę!
Tu maklar, kapitanie.
Mam nadzieję, że nic tutaj nie będzie, żadnych takich scen, przez które mi zdejmą tego live'a.
Ta gra nie jest wcale brzydka. Fajny ma klimacik ta gra. Znaczy ta Triss to też, no. <laughs> Też jest, też jest, też jest fajna, ale, ale, ale gierka ma ogólnie fajny klimacik. Te, te jakby te tekstury. W ogóle grafika nie, nie wydaje się. Jak na grę z dwa tysiące jedenastego nie jest, nie jest e, ta gra e, brzydka. Myślę, że jakby jeszcze dodać jakieś mody, mogłaby jeszcze ładniej wyglądać ta gra. Na pewno są jakieś mody na, na ten, tak samo jak do Fallouta New Vegas. Możesz sobie modami modyfikować gierkę. Co to jest? To jest ten utop, to są te e, utopce. Co były wcześniej. To chyba jakieś elfy są tutaj. Siema, znowu live? No, jest live, bo się trochę wciągnąłem w tę gierkę. Się trochę zatraciłem, spodobało mi się i jak już w to gram, no to, no to mogę to streamować. Zawsze to godzinę się da na YouTubie naliczają.
Elfie, przyszedłem porozmawiać.
A i tak bym w to zagrał, więc no.
Ukłoń się, stoisz przed koronowaną.
O, to jest ten, co zabił króla. Matko jedyna.
Należę do jego wysokości Demawenda, jaśno świeconego pana Ewie Inspereldo. A ty kim jesteś? Przyjacielem Wieluś. Mam propozycję.
Mów. Szybko i konkretnie. Za chwilę wróci krabopająk. Czego chcesz?
Do tej głowy może dołączyć jeszcze kilka. Również w koronach.
Mów dalej.
No i on będzie równych królów zabijać. To dlatego tak się to nazywa.
Głowie Przydałby mi się dostęp do waszej sieci kryjówek, szlaków i w końcu wsparcie samych Scoia'tael. Nie chcę złota. Słowa zabójcy również mnie nie interesuje.
To dlaczego chcesz ich zabić?
To długa historia. A, twój podopieczny dopadł Neckera. Pora iść. To jak, Elfie, dogadaliśmy się?
Okej. Czyli co? On po prostu będzie, ten ziomek, zabijać różnych królów. To dlatego ta gra się nazywa Wiedźmin Zabójcy Królów. W sumie logiczne.
Ktoś musi się o was zatroszczyć.
Co ty jest? Okres ma?
<laughs> Nie no, te teksty. Pikowana skóra, weźmiemy to.
Jakieś wieści od twojego tajemniczego informatora?
Port jest zablokowany. Niektórzy kupcy tkwią tu od miesięcy.
W lesie muszą być szlaki.
W lesie, Geralt.
Patrzcie, jak ona dziwnie idzie. Co ona robi tymi rękami?
Wiesz, gdzie jesteśmy?
Hmm, w lesie.
Wiesz, do kogo ten las należy?
Niech zgadnę, do Iorwetha? Wiem o Dolinie Pontaru więcej niż ci się wydaje. Również to, że Foltest zabrał tę ziemię Demawendom kilka lat temu. Zdaje się, że brałeś w tym udział.
Kurna.
Słyszycie? Śmierdzi elfami.
Patrzcie, jak ona idzie. <laughs> I ocenisz nutę, ocenia.
Na pewno skorzystamy. W szczególności z Zamtuza. Bywaj zdrów.
Co to jest Zamtus? Fajne jest to, że yy, mówią tutaj tą starą jakby... tą taką gwarą.
Prawdę mówili.
Przy okazji można się czegoś nauczyć trochę. Jak to się nazywa w tej starej gwarze. Fajna sprawa.
Zamieszaj chociaż.
Ja zmagam wszystko żywe.
Wody!
Nie obraź się, ale nie chcę, żebyś przepłoszył moje.
Dobra, i gdzie iść? To tak? To jest ten elf, co nas atakował chyba. Zobaczmy na tę egzekucję. Może będziemy mogli ich uratować.
Jaskier i Zoltan. Mój informatorem.
No to pięknie.
Masz jakiś plan?
Improwizujemy.
Bez zabijania.
Zajmiemy się tym.
To zakładam, że to jest kat? A, chyba nie. Tu jest kat. Kat zawsze ma taki ten. Zejdź mi z drogi.
Znam tych dwóch i nie pozwolę ich powiesić.
Szczam na to, czy ich znasz, czy nie. Zgodnie z prawem mają wisieć. Chyba że chcesz do nich dołączyć.
Nie wydaje mi się. Z drogi.
Uważaj, odmieńcu. Za takie słowa możesz stracić język. Całemu garnizonowi nie dasz rady. Jesteście sami.
To sławny Geralt z Rivii, wiedźmin, czarownik.
Tutaj rządzi komendant Loredo. I tylko jego rozkazów.
Zaraz go rozwalę, nie?
Zabierajcie się stąd, przebierańce, albo was porządnie obić każę. Jesteś hańbą dla munduru, który nosisz. Mały obesrany kmiocie. Że jak? Chłopy, chodźcie, no tu trzeba im przetrzepać skórę! Spróbuj, chamie. Na nich!
Kurna, znowu te kretyńskie mordobicie. A ja wolę na miecze. Ten system akurat mi się tutaj nie podoba. Nie podoba mi się takie, takie mordobicie. Mieczem wolałem się bić. Jakby mnie denerwuje naciskanie tych klawiszy na klawiaturze teraz. Wolałbym myszką, jakbym mógł po prostu spamić i wiesz. Bo tu jak się pomylę, to...
Kurna. Widzicie, pomyliłem się. Widzicie, niby nie trudno, a możesz się pomylić. S A. Dobra, i teraz kolejny pewnie, tak? Ilu ich jest? Ale zawisnęła. I co, i teraz z kwiatem się bijemy, tak? Ale Geralt się bije. Dobra, kolejni. Nie no, tu już trzeba mieczem, no.
Co się tu kurwa dzieje? Pytam, co się tu pizdę palec wyprawia? M -m Melduję, że P P P E E E Precz mi z oczu, koniczyna! Nie potraficie nawet powiesić kilku pierdolonych bandytów! A ty lepiej stój spokojnie, łapy od broni. To miejsce służy albo do wieszania, albo do przemawiania. Co wybierasz?
Niektórym puściły nerwy, ale to twoi ludzie zaczęli walkę.
A co mnie to obchodzi? Oni zaczęli, ty skończyłeś.
Dobra, musimy załagodzić to.
Puścisz ich?
Coś kiepską kompanię sobie dobrałeś. Prędzej wypuszczę złodzieja. <laughs> Spokojnie, żartuję. Nienawidzę złodziei. Mogę urządzić tu jeszcze jedno przedstawienie. Tym razem krwawe i nie na pokaz. Albo się dogadamy.
Chwilę, Wiedźminie.
Słuchajcie, ludzie! Pewnie słyszeliście o tym, co stało się w czasie bitwy o zamek Clavale. Niestety to prawda! Król Foltest nie żyje! Prawdopodobnie Scoia'tael brali udział w tym ohydnym morderstwie. Dlatego nikt nie może być pewny swojego bezpieczeństwa. I dlatego dziś na ulicę Fronczak wyjadą wozy z bronią.
Obowiązuje stan wyjątkowy. Czekajcie na rozkazy. Bądźcie gotowi do walki. Bądźcie gotowi pomścić swojego króla. A teraz rozejdźcie się do domu.
A co z nimi? Egzekucji nie będzie. Póki co. Powiedzmy, że rozpatrzę ich sprawę po... Szubienica to nie miejsce na rozmowę. Pogadamy u mnie, Wiedźminie. Twoi koledzy są wolni, ale mają zakaz opuszczania miasta. Czekam na ciebie wieczorem. Przyjdź po zmroku. Wcześniej będę zajęty. A, i jeszcze jedno. Witamy we Flotsam.
I co, i to wszystko? Ciekawe, czy mógłbym go pobić.
I naprawdę chcieli nas powiesić. Zabić. Ja... ja nie wiem. Nie chciałem spalić tej wieży.
Już w porządku, Jaskier. Chodźmy stąd.
Jesteśmy twoimi dłużnikami, Geralt.
Yy, ale ja nie śledziłem tego kanału. Więc no. Dobra, zaraz będzie koniec live'a. dziesięć minut. Ogólnie, jeżeli chodzi jeszcze o tę popularność, to mnie na przykład bardziej cieszy, że mm, że na przykład ktoś wbija, tak jak ty Lego z Pawłem, y, że wbiłeś już y, drugi albo trzeci raz na tego live'a, jakby regularnie tutaj wchodzisz i to mnie bardziej cieszy, niż jak ktoś wchodzi jednorazowo i jest kilkanaście osób jednorazowo. Mi się na przykład coś takiego nie podoba, jak jest kilkanaście osób jednorazowo i oni nigdy tutaj więcej nie wejdą. Ja, ja wolę, jak ktoś y, wchodzi regularnie.
Mam dla ciebie propozycję. Wiem, co z ciebie za...
Dobra, i gdzie ja mam teraz iść? Chodzi o to, żeby mieć swoją społeczność, a nie jakby mm, jednorazowych widzów.
A! Niech mnie! Było naprawdę blisko! Karczmarzu! Wódki! Triss Merigold! Niech mnie psy oblezą! Wyglądasz czarująco. Tylko trochę blado.
O, czarowanie bywa męczące, ale już dochodzę do siebie. Dobrze cię widzieć, brodaczu.
Wyjaśnicie nam, co tu się dzieje? Miesiąc temu mieliście jechać na ślub Zoltana.
Wszystko się pochędożyło. Ślubu nie będzie.
Słyszeliście o Folteście?
Plotki podróżują szybciej od wiatru. Wolałbym znać prawdę. Wiatry i plotki mnie nie interesują. Jak zginął Foltest? To prawda, że był tam smok? I kto teraz rządzi Temerią?
Spokojnie, Jaskier, bo się udławisz. Triss, kto teraz rządzi? W tych sprawach jesteś ekspertem.
Kraj pogrąża się w coraz większym chaosie. Starsze rody rozpoczęły bezpardonową walkę o władzę.
Pewno baron Kimbolt i hrabia Maravel.
Między innymi. Po zabójstwie, kiedy Geralt siedział w więzieniu, możnowładztwo zebrało się na polach nieopodal twierdzy Lawalettów, aby wybrać nowego władcę. Trwało to trzy dni i bardziej przypominało bazar niż szlacheckie obrady. Tyle, że handlowano urzędami, stanowiskami, strefami wpływów i przywilejami.
Ludzie, ludzie.
Okej.
Przy okazji doszło do kilku pojedynków, dwie osoby otruto, ale króla nie udało się wybrać. Wojna domowa wisiała na włosku.
Dość politykowania.
Dosyć tego politykowania. Smok. Pojawił się tam smok. Niewiele więcej wiem.
Ale skąd Lawaletowie wytrzasnęli smoka? No słyszeliśmy, że bydle wielkie jak stodoła walczyło po ich stronie, ale od razu smok?
Smoki raczej nie interesują się polityką. Być może miał gdzieś leże w okolicy i poczuł się zagrożony.
Gdybyś go nie przepędził, Foltest mógłby nie zdobyć zamku.
Może, ale to tylko gdybanie.
Zabójstwo Foltesta.
Na Foltesta w wieży, gdzie Lawaletowie ukryli bękarty. Był dobrze poinformowany.
Zaraz, zaraz. A co ty tam robisz?
Chroniłem króla. Od pierwszego zamachu Foltest traktował mnie jak żywy talizman, kazał sobie towarzyszyć w czasie bitwy. Smok oddzielił nas od reszty wojsk. Morderca był przebrany za kapłana, udawał ślepca. Pozwolił królowi przywitać się z dziećmi, poczekał aż się oddalę i poderżnął mu gardło.
No i co? No i co?
Wyskoczył przez okno. Tam czekali już Scoia'tael i Orweta. Wszystko było przemyślane i przygotowane.
I dlatego go ścigasz? Bo zabił króla?
Bo oskarżono mnie o morderstwo. Poza tym spojrzałem mu w oczy, zanim uciekł. To był wiedźmin. Potem zjawili się dzielni temerscy żołnierze. Dostałem w łeb i straciłem przytomność.
Okej.
Wita! Ludziska, ratuj się, kto może! Potwór atakuje!
Lepiej chodźmy. Ktoś tam rzuca zaklęcia.
Będzie jadka teraz. Dobra. Kurde, kto to jest?
Co z ciebie za czarodziejka, ja się pytam? Słyszysz, co do ciebie gadam? Dlaczegoś mu nie pomogła?
Przecież żyje.
Potwór mało nie wciągnął go pod wodę, a tyś gapiła się tylko jak ciele w obesrane wrota.
Uważaj na słowa.
No dobra, to gdzie ten potwór?
Ją pytaj ta!
Geralt?
Aha, czyli się znamy.
Świetnie, ciągnie swój do swego.
Powiedzmy, że słyszałam o tobie.
Panie Wiedźmin, Soska o mało potwór na dno nie zabrał, a wy się teraz mistrzyć będziecie?
Sosek żyje i na żadne dno nie idzie, a potwora ani widu, ani słychu.
Zacznij traktować nas poważnie, albo i po tobie nic nie zostanie.
Co tu się stało?
Przyjechałam do Flotsam zabić Keirana.
Keirana?
Potwora, który blokuje port. Przed chwilą mieliśmy szczęście oglądać go w pełnej krasie, ale ci ludzie go przepłoszyli.
Szczęście?
Mhm.
Słyszałeś, Sosek? Miałeś szczęście!
A skąd potwór nagle w porcie, co? Może wiedźma go przyzwała?
Sosek leży.
Żeby go obejrzeć w pełnej krasie.
A może wy chcecie pomóc czarodziejce w walce z potworem?
My? Jakim cudem? Przeca on potężny, jest wielki jak góra.
To czego się wściekacie?
No bo...
Załatwimy tego Keirana, ja albo czarodziejka, a może nawet wspólnymi siłami. Trzeba go wywlec gdzieś poza port, bo walka tutaj naraża tylko postronnych ludzi.
Mam nadzieję, że się wam uda. Mi za jedno, Wiedźmin czy wiedźma. Jeśli zabijecie skurwysyna, całe miasteczko będzie wam wdzięczne.
Przepraszam, że przeszkadzam. Nazywam się Ludwik Mers i zajmuję się sprawami potworów we Flotsam. Niniejszym chciałbym zapytać, czy podjęliby się państwo rozwiązania problemu tak zwanego Keirana, bestii, która zablokowała handel rzeczny?
To jak, Wiedźminie?
Ja mogę powiedzieć nie?
Zwykle pracuję sam.
Byłam tu pierwsza. Nie odpuszczę tego zlecenia. Rybka albo pipka, jak mawiają miejscowi.
Dobra, wchodzę w to.
W sprawach dotyczących nagrody proszę się skontaktować z kupcami w dokach. Pani de Tancarville już, zdaje się, przeprowadziła wstępne negocjacje.
Przeprowadziłam.
W takim razie nie przeszkadzam więcej.
Okej.
Tris, ile mam czekać, aż mnie przedstawisz?
Sheila de Tancarville, doradczyni królowej Zulejki z Koviru.
Kovir leży daleko na północy.
To prawda. Miałam wątpliwości, czy Kejran wart był takiej podróży. Ale po dzisiejszym pokazie jestem przekonana.
Narzeka.
Niech zgadnę. Przyjechałaś tu po ingrediencje?
Triss Merigold, bystra jak zawsze.
Macie na myśli...
Oczy trola, jad gula, krew dziewicy. Wszystkie ohydne substancje i organy, które pozyskujemy z wymierających gatunków i wrzucamy do kotła podczas sabatu. Mam rację, Triss?
Absolutną. Dziewice to wymierający gatunek.
I żarcik wciąż ostry jak brzytewka. Ale dość tych plotków. Widziałeś mackę? Co o tym myślisz?
Wielka sztuka. Zapewne żył w dopływie Pontaru, polując na zwierzęta. Urósł i teraz szuka nowych źródeł pokarmu.
I znalazł. Barki pełne tłustych kupców. Cedric twierdzi, że przedostał się tutaj z północnych bagien mniej więcej miesiąc temu.
Cedric?
Elf. Były Scoia'tael. Dziwna postać, ale sporo wie o okolicy i wszystkim, co w niej żyje.
Muszę się rozejrzeć, dowiedzieć paru rzeczy.
Wiedźmińskie dochodzenie? Tajemne rytuały?
Tak, tak. Pogadam z kupcami o nagrodzie, odwiedzę Cedrica i dam ci znać.
Znajdziesz mnie w karczmie. Wynajęłam kwaterę na piętrze.
Tam jest Zamtus.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dobra. Jako iż już y, kończymy live'a, y, bo ten, koniec czasów, to mm, tutaj sobie zapiszemy grę i wyjdziemy po prostu. Nie wiem, kiedy będzie kolejny live. Może jutro, może pojutrze, może wcale. Ale to by było na tyle. Jak będzie znowu chciało mi się grać, to odpalę streama. Eee, no i co? Dzięki wszystkim, którzy byli i... I no. Także na razie. Trzymajta się. O. <laughs>